Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kiramu. Zagramy sobie dzisiaj rankę na wojownikiem, na pirat wojownik, czy to w czymś stylu, nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Ale po prostu piratem pod wojowników. Tutaj jest deck. Jest on bardzo podobny do decku MKR-a. Ale zmieniłem go też trochę, żeby, wiecie, nie było plagiatu. <laughs> Hehe. Dobra, tak wygląda. Możecie sobie na chwilę zatrzymać filmik. No i ja zaczynam. Wróć i gramy. No i szybko nam wyszukało przeciwnika. No, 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 no.
Garrosh kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
Pokaż mi, co mi tutaj dajesz. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. I tego też nie chcę. <laughs> Ale magów. Zagrałem sobie przed chwilą normalną gierkę i też mag był.
Gotowe.
No dobrze, że dało mi to na początek. Dawaj, przeciwniku, witam, witam cię serdecznie.
Szczęśliwego nowego roku.
Ale broń to mi by się przydała, tak szczerze mówiąc. No to nie będzie raczej retro. Nie wiem, czemu tak sądzę, ale na tych rangach nie powinno być. Rena wróć, Rena, nie retro. Hehe.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybyła!
Przybyła kawaleria. I to jaka? Ale teraz pewnie moc specjalna na niego. Chyba że przeciwnik ma coś lepszego do użycia. No, no. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Nie zadziera!
No w sumie głupie tak trochę. Ale przydałaby mi się ta broń. No w sumie, czy to by mi dało szybsze walnięcie? Na twarz idziemy, na twarz. Raczej na twarz pójdę. Bez kitu, na twarz. To może być w sumie głupota iść na twarz. Ale na twarz pójdę. Dobra, żeby nim nie rozwalili tylko pirata.
Gotowe.
To jest teraz najważniejsze. A nie, no chyba, że mi wypadnie jeszcze taki jeden, to wtedy. Albo mi zniszczy broń szlamem. Okej, teraz pewnie tak pójdzie. 4 obrażenia. Oj, kiepsko to widzę, tak szczerze mówiąc. Bardzo kiepsko to widzę. Dawaj, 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 dawaj. Ups, ups. Dawaj, dawaj. No nabijasz mi dodatkowe minuty na odcinku. Halo. Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić, panie magu.
Tak kończy mi się czas.
No wiem, że ci się kończy czas. To już zdążyłem zaobserwować. Oj, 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 oj. Szkoda, że nie. No nie mogę teraz tego wyrzucić. Chyba mogę to w sumie wyrzucić.
Mój kosior chce krwi!
Bez kitu. Chodź tu. No i bardzo dobrze. Kurde, teraz to mam... Teraz tam rozkminę, czy bić, czy nie bić. Biję, to w sumie go wzmocni. Szkoda, że to pirat nie jest. Bez kitu.
Gotowe.
Bardzo szkoda, że to nie jest pirat. I teraz owca. Czyżby miał owcę na ręku? Pani owieczko, zapraszam. A jednak to nie jest owieczka. Ale... Szkoda. Szkoda.
Co on zrobi? Ale to głupie było. Nie no, w sumie to nie było aż takie głupie. Nie, to było w sumie mądre. Inteligentne. Czyżbym go zbejtował na tą legendę, czy nie? To jest pytanie, czy go zbejtuję na legendę? Czy będzie chciał wszystko zrobić, żeby zniszczyć tą legendę? Fajnie by było przynajmniej. No, zbejtuj, zbejtuj się, proszę cię. Zrób wszystko, żeby pójść na legendę. Ha! Zabraknie mu many! Ale w sumie pirata nie mam. No to takie słabe bym powiedział.
Tym razem ci się uda.
Aha. Dziękuję. I do następnego. Jakby przeciwnik widział moją rączkę. Dobra. W sumie fajna taka talia na piratów, ale czy to... Czy na długo na tym pociągnę? No tak. Dobra, no to tak. Ja bym kończył odcinek. Zaraz nagrywam kolejny i tak wrzucę z dwa, myślę. No. Dlatego żegnam i zapraszam po więcej. Trzymajcie się.